Będą właściwie dwa fragmenty. Pierwszy jest, jakby ktoś go potem szukał, z końca drugiego rozdziału Dziejów Apostolskich, a drugi to jest szósty rozdział Dziejów Apostolskich. Spokojnie, nie będzie długo. Trwali oni w nauce apostołów i we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach. Bojaźń ogarniała każdego, gdyż apostołowie czynili wiele znaków i cudów. Ci wszyscy, co uwierzyli, przebywali razem i wszystko mieli wspólne. Sprzedawali majątki i dobra i rozdzielali je każdemu według potrzeby. Codziennie trwali jednomyślnie w świątyni, a łamiąc chleb po domach przyjmowali posiłek z radością i prostotą serca. Wielbili Boga, a cały lud odnosił się do nich życzliwie. Pan zaś przymnażał im codziennie tych, którzy dostępowali zbawienia. To jest ten pierwszy fragment. Potrzebujemy go usłyszeć, żeby potem zrozumieć to, co się wydarzy w tym drugim fragmencie. Krótki komentarz do tego pierwszego fragmentu jest taki. Widzimy Kościół pierwotny. Kościół, który rośnie, tak jak słyszymy. Pan przymnaża codziennie tych, którzy dostępują zbawienia. To jest Kościół, do którego przed chwilą po pierwszej katechezie Piotra przyłączyło się 5000 ludzi, a po drugiej katechezie 3000 ludzi. Znaczy, to jest Kościół, który tak rośnie, tak kwitnie, że my byśmy chcieli widzieć taki Kościół i chcielibyśmy być takim Kościołem. Co ten Kościół tworzy? Tu tylko hasłowo chcę tego dotknąć, bo będziemy się tym zajmowali przez większość przyszłego roku, od grudnia, kiedy będziemy zaproszeni do przeżycia roku duszpasterskiego pod hasłem Wierzę w Kościół. Więc do tego będziemy wracać, ale myślę, że tutaj potrzebujemy też tego tak hasłowo dotknąć. Po pierwsze, oni trwają w nauce apostołów. Jeśli chcemy mówić o Kościele w ogóle, to najpierw jest nam potrzebna nauka, świadectwo apostołów, czyli tych, którzy wędrowali z Jezusem, słuchali Jezusa, zostali wybrani przez Jezusa. Tam, gdzie nie ma trwania w nauce apostołów, nie będzie Kościoła. Może być zrzeszenie sympatyków takich czy innych idei, poglądów, miłośników wyjazdów gdzieś tam albo kogoś tam, ale nie ma Kościoła tam, gdzie nie ma trwania w nauce apostołów. To jest ważne i na ile śledzicie, nie wiem, takie wewnątrzkościelne, powiedzmy, wydarzenia obecnego czasu, no to widzicie, że ten temat coraz mocniej wraca. Nauka apostołów, nauka Kościoła. Bez tego możemy różne szlachetne zamiary mieć, różne szlachetne przekonania, bardzo siebie angażować, bardzo siebie poświęcać, tylko że to nie jest Kościół. Oni trwają w nauce apostołów i we wspólnocie. Drugi element, żeby mówić o Kościele, to jest wspólnota, czyli to, co tu chcemy tworzyć. I widzimy, że ta wspólnota jest czymś bardzo konkretnym. Nie? Ta wspólnota tutaj w tym fragmencie, ona się przekłada na to, że oni wszystko mają wspólne, że każdemu rozdzielają według potrzeby, to znaczy też wiedzą, kto jakie ma potrzeby. To słowo potrzeba nam jeszcze dzisiaj wróci.
Trzeci element to jest łamanie chleba, czyli Eucharystia. Jeśli oni trwają w nauce apostołów, są wspólnotą, mogą się zebrać na Eucharystii. Pamiętacie może pierwszy opis ustanowienia Eucharystii, jaki znajdziemy w Nowym Testamencie, najstarszy opis, ten z pierwszego listu Pawła do Koryntian, to będzie opis ustanowienia Eucharystii, który Paweł będzie dawał w związku z tym, że Koryntianie nie potrafią być wspólnotą. Bo jak się schodzą na Eucharystię, to każdy przynosi jak czerwony kapturek swój koszyczek z prowiantem i jeden ma ten koszyczek wypchany, tak że się nie domyka i się najadł i napił, tak że już mu uszami wychodzi, a drugi nawet koszyczka nie ma i siedzi obok tego najedzonego i napitego i jest głodny. I Paweł wtedy, opisując jako pierwszy ustanowienie Eucharystii, najstarszy tekst Nowego Testamentu, mówi im, nie ma u was Eucharystii. Połamiecie chleb, podniesiecie kielich, to co robicie nie jest sprawowaniem Eucharystii, bo nie jesteście wspólnotą. I modlitwa. I tu może jeszcze tak, krótka uwaga. Łamanie chleba i modlitwa. To ciekawe, że modlitwa jest wymieniona na końcu. Po łamaniu chleba. I myślę, że to jest też taka podpowiedź dla nas. Nieraz sobie zadajemy pytanie, czy my się dobrze modlimy, albo sobie zadajemy pytania, czy ja się modlę skutecznie, bo wydaje mi się, że nie. To jest taki bardzo dobry sprawdzian naszej modlitwy. Na ile moja modlitwa rodzi się z Eucharystii, wynika z Eucharystii i na ile mnie do Eucharystii prowadzi. Na przerysowanym przykładzie widać najlepiej. Myślę, że każdy z nas kojarzy, albo przynajmniej jest w stanie sobie wyobrazić takie spotkania pobożne, różnie nazywane, gdzie ludzie się zjeżdżają nieraz tłumnie, jest msza święta, ale trudno, niech sobie będzie, i potem zaczyna się właściwa część, za przeproszeniem, imprezy. Bo potem będzie jakiś charyzmatyczny kaznodzieja, czy lider, czy ktoś prowadził na przykład modlitwę o uzdrowienie. I msza święta jest tak, no, tyle, o ile to też widać, bardzo często wychodzi, może ja jestem na to uczulony, bo też już jako kleryk się na to napatrzyłem. Jak starannie jest przygotowana msza święta, która jest na takim zgromadzeniu sprawowana, i jak starannie jest przygotowane wszystko inne. To nie chodzi o to, że modlitwę o uzdrowienie, czy jakieś uwielbienia, czy że to jest coś złego. Nie. Tylko pytanie jest, na ile ta Eucharystia jest rzeczywiście w centrum. Ale to są uwagi wstępne, bo my przechodzimy do tekstu, który nas dzisiaj interesuje najbardziej, czyli do 6 rozdziału Dziejów Apostolskich. Wówczas, gdy liczba uczniów wzrastała, zaczęli helleniści szemrać przeciwko Hebrajczykom, że przy codziennym rozdawaniu jałmużny zaniedbywano ich wdowy.
Nie jest rzeczą słuszną, abyśmy zaniedbali Słowo Boże, a obsługiwali stoły, powiedziało 12, zwoławszy wszystkich uczniów. Upatrzcie zatem, bracia, 7 mężów spośród siebie, cieszących się dobrą sławą, pełnych ducha i mądrości. Im zlecimy to zadanie. My zaś oddamy się wyłącznie modlitwie i posłudze słowa. Spodobały się te słowa wszystkim zebranym i wybrali Szczepana, męża pełnego wiary i Ducha Świętego, Filipa, Prochora, Nikanora, Tymona, Parmenasa i Mikołaja prozelitę z Antiochii. Przedstawili ich apostołom, którzy modląc się, włożyli na nich ręce. A Słowo Boże rozszerzało się, wzrastała też bardzo liczba uczniów w Jerozolimie, a nawet bardzo wielu kapłanów przyjmowało wiarę. Szczepan, pełen łaski i mocy, działał cuda i znaki wielkie wśród ludu. Niektórzy zaś z synagogi, zwanej synagogą Libertynów i Cyrenejczyków i Aleksandryjczyków i tych, którzy pochodzili z Cylicji i z Azji, wystąpili do rozprawy ze Szczepanem. Nie mogli jednak sprostać mądrości i duchowi, z którego natchnienia przemawiał. Przedstawili więc ludzi, którzy zeznali: słyszeliśmy, jak on mówił bluźnierstwa przeciwko Mojżeszowi i Bogu. W ten sposób podburzyli lud starszych i uczonych w piśmie, przybiegli, porwali go i zaprowadzili przed Sanhedryn. Tam postawili fałszywych świadków, którzy zeznali: ten człowiek nie przestaje mówić przeciwko temu świętemu miejscu i przeciwko prawu. Bo słyszeliśmy, jak mówił, że Jezus Nazarejczyk zburzy to miejsce i pozmienia zwyczaje, które nam Mojżesz przekazał. A wszyscy, którzy zasiadali w Sanhedrynie, przyglądali się mu uważnie i zobaczyli twarz jego podobną do oblicza anioła. Oto Słowo Boże. Dlaczego ten fragment? Jesteśmy jeszcze do grudnia, myślę, w takim cyklu trzech najwięcej katechez, które jakoś chcą domknąć rok duszpasterski, który przeżywamy w Kościele. Ja wiem, że z latami duszpasterskimi jest tak, że na początku gdzieś tam ogłoszą hasło, przy odrobinie szczęścia wywieszą baner, a potem wszystko się dzieje po swojemu i nikt z nas nie pamięta. Czy ktoś pamięta, jakie jest hasło roku duszpasterskiego? Ja też musiałem sprawdzić w internecie, spokojnie. Posłani w pokoju Chrystusa jest to ostatni rok z trzech, które miały być skupione na Eucharystii, notabene. O tym posłaniu dzisiaj kilka słów, dlatego też, że myślę, że tu we wspólnocie mamy taki moment, że w zeszłym roku poświęciliście bardzo wiele tej energii duchowej i czasu i zaangażowania, żeby rozeznawać charyzmaty, żeby prosić o wylanie charyzmatów, darów Ducha Świętego w tej wspólnocie raz jeszcze w naszych sercach, żebyśmy mogli odkrywać te dary, którymi każde z nas Bóg ubogaca dla nas i dla innych, żebyśmy mogli tworzyć Kościół. No i dzisiaj mamy przed oczyma taką scenę, w której następuje rozeznanie charyzmatów. Następuje w specyficznych okolicznościach, bo najpierw przeczytaliśmy sobie ten taki sielankowy fragment Dziejów Apostolskich, że jest wszystko cudnie, wszyscy słuchają nauki apostołów, są wspólnotą, wszystko mają wspólne, nikt nie ma swojego majątku, w ogóle przynoszą całą pensję, nie rozdzielają według potrzeby. No i 4 rozdziały dalej, a tak naprawdę to już 3 rozdziały dalej, bo 5. rozdział też był już o kłopotach finansowych, można sobie w domu sprawdzić. 3 rozdziały dalej już jest z tym problem. Złośliwi mówią, że potem był jeszcze większy problem, bo pamiętacie, jak Pawła aresztują w Jerozolimie, to po co on wtedy szedł do Jerozolimy? Nie po kasę, z kasą szedł. Szedł z kasą, którą zebrał w całej reszcie gmin chrześcijańskich, bo ta gmina jerozolimska, co tak wszystko miała wspólne, to właśnie przymierała głodem po tym doświadczeniu. Złośliwi mówią, że komunizm nie wyszedł nawet w pierwotnym chrześcijaństwie. Wracając już na poważnie do tematu, jest poważny pierwszy problem w Kościele, to jest problem o kasę, a tak naprawdę o niesprawiedliwość. To jest tak naprawdę problem, który się rodzi gdzieś z podziałów, które są między nimi. Bo ci są helleniści, czyli pochodzą z diaspory, czyli większość z nich pewnie nie miała doświadczenia religii mojżeszowej wcześniej, no i są Żydzi, Hebrajczycy, tak? Niby bracia, siostry, niby wszyscy razem, ale jest podział. I z tego podziału rodzi się szczególna wrażliwość na to, czy on mnie przypadkiem ten drugi nie oskubie, nie skrzywdzi, czy on przypadkiem czegoś przeciwko mnie nie robi. I helleniści zauważają, no tak, nasze wdowy są zaniedbywane. Myśmy tu mieli powiedziane w tym naszym tłumaczeniu przy codziennym rozdawaniu jałmużny. No więc święty Łukasz w oryginale jest zwięźlejszy dużo. Mówi ente diakonia. Przy codziennej diakonii są zaniedbywane, przy codziennej posłudze. Słowo diakonia myślę, że jest tu wszystkim obecnym znane i nie tylko znane, ale i bliskie. Diakonia, czyli służba. Tak? To po to, żeśmy te charyzmaty rozeznawali i chcemy je dalej rozeznawać, żeby one mogły się stawać służbą. Nie? I z tą służbą jest problem. Warto zauważyć reakcję apostołów, bo ona jest piękna, no bo oni się spotykają z krytyką, tak? To oni zarządzają Kościołem póki co. I słyszą, że zarządzają źle. I co apostołowie mówią? Wybrać siedmiu. Tak? Znaczy, uwaga, my nie musimy robić wszystkiego. Nie? A w apostołach nie ma czegoś takiego, że nikt nie zrobi tak jak my. My wiemy, jak powinno być, to będziemy... Nie, nie, wybierzcie siedmiu. To też jest piękne. Wybierzcie. Nie my wybierzemy. Dobierzemy sobie współpracowników. Ciebie, bo cię znam długo, ciebie, bo ci dobrze z oczu patrzy, ciebie, bo jesteś kuzynem mojej znajomej.
Ciebie, bo masz, zdaje się, dobre wykształcenie do tego. Nie. Wybierzcie spośród siebie i dają apostołowie trzy warunki, trzy wskazania, jacy to mają być ludzie. To mają być ludzie cieszący się dobrą opinią. Dosłownie tam jest ludzie, którzy mają świadectwo. I to świadectwo jest oddane tam takim słowem greckim martyria, które potem było używane i jest do dzisiaj używane tak naprawdę na opisanie męczeństwa. To są ludzie, którzy mają jakieś doświadczenie za sobą. Niekoniecznie w tym, co mają robić, ale są jakoś sprawdzeni, są jakoś doświadczeni. Są pełni ducha i mądrości. I to też te dwa ostatnie warunki też warto im się przyjrzeć. Bo znów ta mądrość jest oddana tam takim greckim słowem sofia. Stąd jest na przykład filosofia, filozofia. Bardzo lubiane w całym antycznym świecie słowo. Zupełnie świeckie, żeby nie powiedzieć pogańskie. I apostołowie mówią, ci ludzie, którzy mają posługiwać, oni mają być pełni ducha i mają mieć mądrość. Mają być tak po ludzku rozsądni. I, mówią apostołowie, tych ludzi ustanowimy do tej potrzeby. Tutaj znowu mieliśmy w tłumaczeniu, im zlecimy to zadanie, tam jest powiedziane, ustanowimy ich do tej potrzeby. I to jest pierwszy ważny punkt podkreślony dwoma linijkami, przy którym chcę się z wami dzisiaj zatrzymać. Pan daje charyzmaty najróżniejsze. I te, o których pewnie większość z nas myśli, kiedy pada słowo charyzmaty, czyli nie wiem, mówienie językami, dar proroctwa. I te charyzmaty najprostsze, takie, że ty masz taki dar i charyzmat, że widzisz, że komuś trzeba szklankę wody podać, że do kogoś trzeba zadzwonić, że kogoś trzeba zapytać, czy ci do pierwszego nie brakuje. Pan daje dary i charyzmaty najróżniejsze we wspólnocie do potrzeby. To charyzmaty to nie są gadżety. Fajnie, takie chciałbym mieć, bo fajnie świeci, bo fajnie działa. O, to mi się podoba, tamta ma takie, o ja też bym chciała. Nie, Pan daje ci dary, każdemu z nas, jak tu jesteśmy, do potrzeby, która jest we wspólnocie. I jeśli ktoś z nas po tym całym wysiłku zeszłorocznym ma takie poczucie, no niby wszyscy wokół porozeznawali, a ja nie wiem albo nie jestem pewien, to może to jest dobry moment, żeby przestać grzebać w sobie i Panu Jezusowi wiercić dziurę w brzuchu, no daj mi charyzmat, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, tylko żeby się rozejrzeć, korzystając ze światła Ducha Świętego, o które poprosimy, i ze zwykłej ludzkiej mądrości, rozejrzeć się po wspólnocie i zadać sobie pytanie, a jakie są potrzeby, a czego trzeba? Bo może być tak, że te wszystkie charyzmaty i dary są w tobie spakowane i już tam nie mogą wytrzymać.
Tylko ty akurat chciałbyś coś innego. A Pan ci dał to, co jest potrzebne na ten moment. Co rozkwitnie, rozbłyśnie, będzie budowało wspólnotę, ciebie będzie budowało. Ty będziesz znajdować w tym radość. Warto też w tym tekście zauważyć, kogo wspólnota wybrała. Szczepana, czyli Stefanosa, Filipa, Prochora, Nikanora, Tymona, Parmenasa i Mikołaja. Wiecie, to nie są hebrajskie imiona, żadno z nich. To są wszystko imiona greckie, hellenistyczne. Czyli krótko mówiąc, wspólnota tych siedmiu wybrała spośród tych, co narzekali. Narzekali helleniści, szemrali helleniści, że przy codziennej posłudze zaniedbywano ich wdowy. Słuchajcie, jest tak, wszędzie jest tak, gdzie się dwoje ludzi spotka, a dwoje plus. Czyli tutaj też. Zawsze jak jest gdzieś więcej niż jeden człowiek, to będzie się każdemu coś tam nie podobało. Mniej, bardziej. Coś tam będzie uwierało. I to też może być podpowiedź, jaka jest potrzeba. Z tego szemrania mogli zostać na szemraniu. Apostołowie mogli udawać, że tego szemrania nie słyszą. Albo się na nie denerwować. Tak się często zresztą dzieje w najróżniejszych wspólnotach, w których funkcjonujemy. Małżeńskich, domowych, plebanijnych, większych, w pracy, wśród znajomych. Nie? Szemranie. Wszyscy mruczą, nikt nie krzyknie, jak w XV wieku mówił Mateusz z Krakowa, tak? Wszyscy widzą, że coś się dzieje, ale nikt nie powie, że jest problem. Doskonały sposób na zatrucie każdej wspólnoty. Mnie zawsze bardzo uderzało, że w regule Benedykta on kilka dobrych razy wraca do tego, żeby mnisi, uchowaj Boże, nie szemrali. Jest taki cudny fragment o ilości napoju. Ja go w lipcu na świętego Benedykta w kazaniu przywoływałem, który się zaczyna tak, że mnichom wino powinno być w ogóle wstrętne. Ale ponieważ dziś nie idzie o tym mnichów przekonać, to pisze Benedykt, jesteśmy w V wieku, ponieważ dziś nie idzie już o tym mnichów przekonać, to niech znają słuszną miarę. Chemina dziennie. Chemina to były 3/4 litra. Nieźle. Nieźle, nie? I to, przypominam, było wino mocniejsze od naszego. To było wino pod 20% albo coś koło tego. 3? Słucham?
No, nie było ogrzewania, tak. Ale wiesz, Benedykt nie pisał dla mnichów żyjących na dalekiej północy na razie. To była ciepła Italia póki co. 3/4 litra dziennie, niech każdy sobie tam dla zdrowia, proszę uprzejmie. Mówi, tylko gdyby ich przeor wysłał gdzieś, opat, gdyby ich wysłał gdzieś, gdzie akurat wina nie ma, niech się nie ważą szemrać przeciwko temu opatowi. Niech sobie dudlają codziennie 3/4 litra, tak. Ale niech nie szemrają, jeśli trafią gdzieś, gdzie tego wina nie ma, nie? Bo Benedykt ma takie mocne przekonanie i doświadczenie, że szemranie rozwali każdą wspólnotę. Apostołowie wkładają ręce na tych wcześniej szemrzących, a teraz wybranych. I to jest też o tym, że ani tobie nie musi się podobać ta posługa, do której idziesz do końca, ani innym się nie musi podobać, że ty do niej idziesz. Nie? Możesz myśleć sobie, nie, ktoś inny bardziej by się do tego nadawał. Mało tego, ktoś koło ciebie może myśleć, on, ona, nie no, ktoś inny do tego byłby potrzebny. I ostatnia rzecz, dlatego przeczytałem ten 6. rozdział do końca. Zobaczcie, Szczepan, który był do posługi stołu, do rozdzielania jałmużny, do tego noszenia tych koszyczków tam z prowiantem. On się staje w kościele w Jerozolimie pierwszym świadkiem. Ta jego posługa staje się jego świadectwem. Jak przeciwnicy Kościoła, tak, apostołów będą mieli po kogoś pierwszego sięgnąć, po kogo sięgną? Sięgną po Szczepana. Nie po 12, którzy nauczają. Po Szczepana, który roznosi chleb. Ta jego posługa będzie tak mocnym świadectwem. I tak ona w pewnym momencie, tu za chwilę przed Sanhedrynem, stanie się posługą słowa. Szczepan wygłosi długą, długą mowę, można powiedzieć homilię. Ale najpierw ta jego posługa staje się świadectwem, staje się znakiem w Jerozolimie. Bardzo prosta, nie? Że codziennie do iluś domów szedł zanieść jedzenie, czy pieniądze, czy coś. Chciałbym, żebyśmy, jak się za chwilę zanurzymy w tę ciszę adoracji, w to spotkanie ze Słowem wcielonym Jezusem Chrystusem w sakramencie Eucharystii, którą będziemy adorować, a to żeby w nas rezonowały te trzy rzeczy. Potrzeby, jakie są wokół mnie, w moim codziennym życiu, ale też potrzeby, jakie widzę w tej wspólnocie, do których i druga rzecz, dary i charyzmaty, jakie w sobie rozpoznaję i te Z po naszemu górnej półki, języki, proroctwa i inne rzeczy takie, które nam się kojarzą z charyzmatami, i te charyzmaty, dary najprostsze. Moje predyspozycje, moje umiejętności, czas, którym dysponuję, siły, jakie mam. Żeby te dwa punkty spróbować tutaj przed Panem Jezusem połączyć. Do czego, Panie, nie do czego ja Cię chcę przekonać, żebyś mnie uzdolnił, tylko do czego Ty mnie już uzdolniłeś dawno temu, czego ja jeszcze nie dostrzegam. I trzecia rzecz, jeśli Wam starczy czasu w tej ciszy adoracji, żeby to z Panem Jezusem przerobić, to zachęcam Was, żeby zobaczyć, co w naszej codzienności jest naszym świadectwem, tak jak świadectwem Szczepana pierwszym była ta bardzo prosta, taka chciałoby się powiedzieć techniczna posługa w Kościele, ale też co ze strony moich braci i sióstr dla mnie jest takim świadectwem. Przez co Pan do mnie mówi spośród tego wszystkiego, co robią choćby w tej wspólnocie moi bracia i siostry. I sobie i wam bardzo życzę, żebyśmy z tej adoracji, kiedy będziemy wchodzić potem w to echo słowa, w to dzielenie się tym, co Pan do nas powiedział, żebyśmy z tej adoracji wychodzili w takim przekonaniu, że Pan naprawdę każdego i każdą z nas uzdalnia i potrzebuje do czegoś w tej wspólnocie. Że nie ma tu nikogo, nikogo, nawet jak jesteś właśnie przemęczony, chory, zdruzgotany i w ogóle taka flauta życiowa, nie ma tu nikogo, kogo Pan by nie potrzebował do czegoś w tej wspólnocie, kto nie miałby jakiegoś zadania do podjęcia w tej wspólnocie. Nie ma tu nikogo, kto miałby prawo i możliwość myśleć o sobie, że no fajnie, tam ci grają, ci ustawiają, ci prorokują, ci mówią językami, ten się nagadał 20 minutę już, a ja sobie tu przychodzę i ja korzystam. Ja na razie korzystam. Nie, też do czegoś jesteś potrzebny, potrzebna w tej wspólnocie. Co to jest? Pytaj, zaraz będzie kogo.